Szczęść Boże. Dzisiaj chciałbym się zatrzymać tylko nad jednym wersetem z Pisma Świętego. Będzie to fragment z Ewangelii Marka, dziewiąty rozdział, gdzie mm, tłumaczenie tego zdania w Biblii Tysiąclecia brzmi następująco. <clears throat> Powiedział im, ten rodzaj można wyrzucić tylko modlitwą i postem. Chodzi oczywiście o ten rodzaj złych duchów. Pan Jezus sugeruje, że można wyrzucić tylko modlitwą i postem. Jednakże jeśli ktoś weźmie chociażby tak zwaną Biblię Paulistów do ręki, to zauważy, że to zdanie brzmi nieco inaczej, ponieważ tam mamy takie zdanie. Tego ducha tego rodzaju nie można wyrzucić inaczej, jak tylko modlitwą. Nie ma żadnej wzmianki o poście. To samo dostrzegamy, dla przykładu tutaj przywołałem oficjalne tłumaczenie w języku włoskim, Biblia Cei czy American Standard Version, gdzie też nie ma żadnej wzmianki o poście, jest tylko mowa o modlitwie. Niektóre osoby, które dostrzegły te różnice w tłumaczeniach, zaczęły nawet podejrzewać, że jakaś osoba czy osoby celowo wykreślają to zdanie, wprowadzając w błąd, czy nie uświadamiając pewnej osoby, że w walce z demonami, czy z pewnym rodzajem demonów, no jest potrzebna nie tylko modlitwa, ale również i post. <clears throat> Tak naprawdę nawet bez tego zdania wiemy, że post w życiu duchowym ma ogromne znaczenie, bo już sam Jezus pościł czterdzieści dni, zanim rozpoczął swoją działalność misyjną, więc to nie tylko z tego fragmentu się o tym dowiadujemy, ale również z innych fragmentów, że w walce duchowej post ma duże znaczenie. Natomiast w tym fragmencie, to od razu uspokoję, nikt podstępnie nie próbował wykreślić tego słowa. Powód jest nieco inny i dlatego chciałbym omówić te, to zagadnienie, dlatego że ono dotyczy nie tylko tego fragmentu, ale również i innych, stąd warto kilka minut temu poświęcić. Przede wszystkim należy zacząć od tego, że nie mamy oryginału Pisma Świętego, mamy tylko odpisy, kopie. Jest ich tysiące starożytnych kopii, które nierzadko różnią się od siebie. Nie są to jakieś wielkie różnice, jest to zazwyczaj jakieś brakujące słówko, czy dodane jakieś słówko, zmiana, szyk zdania jest zmieniony i tak dalej. I dlatego specjaliści, pochylając się nad tymi kopiami, próbują wyeliminować to, co jest błędem ludzkim podczas przepisywania, żeby odtworzyć pierwotny tekst oryginalny. I dla nas, biblistów, ogromną pomocą w tym temacie jest tak zwane krytyczne wydanie Nestle Aland Nowego Testamentu, gdzie właśnie ci specjaliści proponują tekst, oczywiście po grecku, oryginalny, po przeanalizowaniu tych wszystkich kopii, pozostawiając w przypisach zaznaczone kopie, które my mówimy o, że przedstawiają różne warianty, czyli mówmy te różnice drobne, które są w innych kopiach, one są też zaznaczone, przedstawione w przypisie. Jeśli chodzi o tekst, o którym ja wspomniałem, to zaznaczone tutaj macie strzałką, końcówka chociażby tego zdania, że mamy proseuchens napisane, czyli modlitwą i nie ma, nie ma słowa, e, brakuje tu tego, tej wzmianki o poście, natomiast jest ona zaznaczona w przypisach, bo zobaczcie, ten, przy tym słowie proseuche jest taki, e, taki krzyżyk, jakby forma w formie tau, ona zaznacza, że jest tam w niektórych kopiach jakieś słówko. No i właśnie spójrzmy na dół, mamy tam zaznaczone wersety dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty, czyli nasz tekst. Spójrzmy na kolejną tablicę, bo tutaj mamy bliżej. I dwudziesty dziewiąty, właśnie ten sam krzyżyk w formie litery tau ukazuje nam, co w innych kopiach się znajduje, a, a mianowicie kainesteia, czyli i postem. I co to są za kopie, te znaczki, te litery, to są właśnie skróty tych kopii, najważniejszych mówmy. I stąd tutaj widzimy, że już nie będę was zanudzał tutaj szczegółami, ale mamy tu kopię na przykład kodeksy Aleksandryjski, Bezy, Efrema i tak dalej. Są to kodeksy, kopie z piątego wieku. Natomiast tekst, który jest przedstawiony powyżej, jest bez tego słowa. Dlaczego? Ponieważ widzimy tutaj, jak wynika z tego aparatu krytycznego, te kodeksy, w których nie ma tego słowa, są starsze, są z czwartego wieku. Jest to bardzo ważny kodeks synajski i kodeks watykański, które są tutaj zaznaczone pod literką Alef i literką Bet. Ci specjaliści oprócz tego, że, że podejmują takie decyzje, to oni też starają się wyjaśnić dlaczego, jakim, czym się kierowali, jakim kryterium, że mm, prawda, dodali lub odjęli jakieś słówko. I tutaj mamy taką publikację Textual Commentary on the Greek New Testament i właśnie w tej publikacji oni przedstawiają swoją argumentację. Jeśli chodzi o nasz tekst, dziewiąty rozdział, dwudziesty dziewiąty Marka, mamy napisane proseuchę, modlitwą i pod spodem mamy wyjaśnienie, że w świetle rosnącego nacisku we współczesnym Kościele na konieczność postu zrozumiałe jest, że po tym jak kopista dodał kainesteia i postem jako glosę, czyli jako dodatek, trochę się tutaj masło maślane z tego zrobiło, jako glosę, słowa te trafiły do większości świadków kopii. Innymi słowy, Pewne, po prostu z tego, co mi też wiadomo, że pewne środowiska, najprawdopodobniej pewne środowiska ascetyczne pochodzące z Egiptu, bo tam te ośrodki monastyczne powstały jako pierwsze, dodały po prostu to, to słówko i ono trafiło później do, do dalszych kopii, dlatego że ten tekst najbardziej był właśnie, którym pojawia się to słowo, jest związany właśnie z tym regionem. I co czytamy dalej? Wśród świadków kopii kodeksów, którzy sprzeciwiali się takiemu dodatkowi, są ważni przedstawiciele tekstu aleksandryjskiego i zachodniego. Co to znaczy? Że, że przedstawiciele tekstu aleksandryjskiego i zachodniego. Musicie pamiętać, że mamy cztery takie główne rodziny tekstualne, my to nazywamy, czyli chodzi o cztery grupy tych kopii, rękopisów Nowego Testamentu, z czego aleksandryjski jest najwyżej oceniany. Naj, uznaje się generalnie, że to jest tekst najstarszy, najstarsze kopie, najlepiej zachowane, najbliższe oryginałowi i właśnie ten aleksandryjski nie przyjął tego, tego słówka i stąd też ci specjaliści uznali to, że jest to najprawdopodobniej dodatek po prostu, tak jak wam powiedziałem, dołączony, przypisany, zapisany przez jakieś środowiska ascetyczne, które już miały to doświadczenie, że właśnie post jest również, również ważny w tym, w tym życiu duchowym. To jest, oczywiście nie mamy stuprocentowej pewności tego, to są pewne, pewne propozycje specjalistów, dlatego też w niektórych tłumaczeniach to słówko się znajduje w cudzysłowie. Ktoś by mógł tutaj powiedzieć również, że na co na to Wulgata, przecież jak czytamy w, w historii Kościoła w tysiąc pięćset czterdziestym szóstym roku podczas Soboru Trydenckiego został wydany dekret o Wulgacie, na mocy którego łacińska Wulgata stała się jedynym autentycznym tekstem Pisma Świętego w Kościele Rzymskokatolickim. Chodzi tutaj o, o publiczne nauczanie, debaty, kazania, wykłady, a także liturgia. Na pierwszym miejscu chciałbym tu podkreślić, że w ogóle to jest geniusz Kościoła, słuchajcie, że Kościół daje jedno, jedno oficjalne tłumaczenie. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że każde tłumaczenie to jest e, interpretacja. Nie da się przetłumaczyć żadnego tekstu, również współczesnego, jeśli człowiek nie, nie zrozumie idei, sensu zdania, nie będzie w stanie go dobrze przetłumaczyć, bo to nie jest tylko kwestia podłożenia słów. Trzeba zrozumieć zdanie, żeby je przełożyć. I dlatego również i Pismo Święte, które jest tłumaczeniem, ta Wulgata jest, Pismo Święte nie jest napisane po łacińsku w oryginale, ma w językach, języki oryginalne to jest hebrajski, grecki, aramejski i wiemy, że święty Hieronim przełożył to, to na tekst łaciński, częściowo korzystając już z tłumaczeń wcześniejszych, co się, co później przyjęło nazwę właśnie też Wulgatę właśnie.
I to tłumaczenie łacińskie poprawione, ono już staje się w Kościele, mówmy, tekstem oficjalnym. To jest interpretacja Kościoła. I to jest genialne właśnie, że ta Wulgata to jest jedno tłumaczenie, jeden oficjalny tekst, który miał też swoje niedoskonałości pewne. Jak już widzimy tutaj, co zapisane jest, że papież Sykstus w ciągu swojego pontyfikatu opracował własną wersję Wulgaty, czy nie on sam oczywiście, i była to tak zwana Wulgata Sykstyńska, potem Klemens ósmy, kolejne, kolejne jako przepracował Wulgatę i to przyjęło nazwę Wulgatę Klementyńską. A w ostatnich czasach Jan Paweł drugi zatwierdził tak zwaną neowulgatę, która była, jest, jak tutaj macie napisane, z zrewidowaną, poprawioną wersją Wulgaty. I te prace trwały już od pontyfikatu Pawła szóstego, który, który, czyli przez wiele lat pracowali nad tą neowulgatą, gdzie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku pojawiło się pierwsze wydanie i potem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym kolejne. Ale zwróćcie uwagę na to, co jest tu jeszcze napisane, że to nie znaczy, że, że Kościół chce tylko podać tłumaczenie, bo wiecie, mamy wielu takich chrześcijan, którzy od razu zarzucają, a no tak, bo Kościół podaje tutaj, prawda, jakieś tłumaczenie, ale kto wie, co tam jest napisane w oryginale. No to są takie bardzo słabe teorie spiskowe, dlatego że jeżeli ktoś studiował Pismo Święte, no to y, pracuje się zawsze y, nad oryginałem. Y, tutaj w Jerozolimie, kiedy studiowałem Pismo Święte, to nie tylko studiowałem z osobami świeckimi, ale również z prawosławnymi w jednej klasie. Więc, więc nie było mowy o jakimś fałszowaniu tekstu, dlatego że kopie Pisma Świętego są rozsiane po całym świecie. Jest niemożliwe dzisiaj sfałszowanie tekstu Pisma Świętego. Więc to nie jest tak, że to jest tylko w rękach Watykanu czy Kościoła, że my mamy tekst. Nie, kopie Pisma Świętego, podkreślam, są rozsiane po całym świecie. I tutaj już w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim papież Leon trzynasty encykliką właśnie Providentissimus Deus dopuścił do korzystania z tekstów oryginalnych w przypadku niejasności nawet zawartych w Wulgacie, zauważcie, a także zalecił ożywianie, ożywienie i uporządkowanie studiów biblijnych, zaś w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku papież Benedykt piętnasty opublikował Spiritus Paraclitus, dokument, w którym zalecił czytanie i szerokie stosowanie Pisma Świętego w duszpasterstwie. I w podobnym duchu wypowiadał się Pius dwunasty oraz Jan dwudziesty trzeci, a na Soborze Watykańskim drugim zalecono dokonywanie przekładów z tekstów oryginalnych, bo y, mamy tekst oficjalny, mamy oficjalne tłumaczenie, ale jednak Kościół, papieże naciskali, aby dalej pracować nad tym tekstem, aby dalej pracować, przyglądać się tym kopiom, y, przyglądać się właśnie tym, tym, temu dziedzictwu, które, które, które jest y, Pismo Święte i które jest dla nas no, bezcenne, dlatego że Pismo Święte jest bazą dla teologii i ono, każde słówko powinno być tam bardzo skrupulatnie rozważane, analizowane, żeby, żeby właśnie podawać wszystkim wierzącym, <laughs> czyli również i nam, księżom, żebyśmy my mogli wszyscy karmić się jak najzdrowszym słowem, bo wiemy, że Pismo Święte jest najczystszym źródłem poznania Jezusa Chrystusa. I właśnie jeśli mówimy o tej neowulgacie, to zwróćcie uwagę, że w neowulgacie mamy to zdanie, o którym wam mówiłem, jest zapisane, że et dixit illis hoc genus in nullo potest exire nisi in oratione. Nie ma również żadnej wzmianki o poście, że właśnie w neowulgacie, które jest dla nas oficjalnym tekstem, tekstem Kościoła, nie ma tego, nie ma tego słówka i to też należy wziąć to w, tej, w tym rozważaniu całym pod uwagę. Dlatego nie dziwcie się, że, że czasami w tłumaczeniach znajdziecie to słowo, czasami nie, bo nie mamy absolutnej stuprocentowej pewności, że w ten sposób zostało to dodane, jak to zostało przedstawione, ale wszystko wskazuje na to, że właśnie to słówko niestety się tam pojawiło w pewnym okresie, a pierwotnie go, pierwotnie go nie było. Co jednak, podkreślam, nie, nie przekreśla to znaczenia postu, ponieważ pamiętajmy, że Kościół to nie jest tylko solam scripturam, jak mówią protestanci. Nie, Kościół to nie tylko Pismo Święte, ale również tradycja Kościoła. Nie tradycja w znaczeniu obyczaju, ale tradycja przez duże T, czyli dziedzictwo pierwszych chrześcijan, które się wyraża właśnie w liturgii, w życiu moralnym, również w interpretacji Pisma Świętego i w tym życiu duchowym, moralnym Kościół od samego początku dostrzegał wartość, ogromną wartość postu i stąd też i w Kościele te praktyki poszczenia były zawsze stosowane i, i do dzisiaj Kościół podkreśla, że w życiu duchowym post ma swoje znaczenie i dlatego to, że w tym zdaniu tego słowa nie ma, nie oznacza, że nie należy pościć. Mamy inne fragmenty, tak powiedziałem, które to podkreślają. Dlatego tym chciałem się z wami podzielić. Mam nadzieję, że to w miarę jasno przedstawiłem. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Szczęść Boże.